This is the part when I say I don't want it. I'm stronger than I've been before. This is the part when I break free, 'cause I can't resist it no more. This is the part when I say I don't want it. I'm stronger than I've been before. This is the part when I break free, 'cause I can't resist it no more. No more, baby. Thought on your body, I came alive. It was lethal, it was fatal. In my dreams, it felt so right. But I woke up every time. Oh, baby, this is the part when I say I don't want it. I'm stronger than I've been before. This is the part when I break free, 'cause I can't resist it no more. This is the part when I say I don't want it. I'm stronger than I've been before. This is the part when I break free, 'cause I can't resist it no more.
Tutaj Radio Z, to już pewne, wracają kontrole na granicach. Gdzie i kiedy, co, co to dla nas oznacza, powiemy w wiadomościach Radia Z już za chwilę, punktualnie o trzynastej. Będziecie? To jesteśmy umówieni.
Sponsorem programu była firma Z T E, producent routerów mobilnych pięć G, w w w kropka z t e shop kropka p l.
Reklama. Remont za jeden uśmiech w Radiu Z.
Dziękujemy za każdą historię, każdy uśmiech, każde marzenie. Poznaj rodziny, którym pomożemy odmienić ich domową codzienność. Już wkrótce ruszamy z remontami pełnymi dobrych emocji. Śledź naszą akcję w mediach społecznościowych i poczuj siłę niezwykłej przemiany.
Remont za jeden uśmiech w Radiu Z.
Materiały do remontu dostarcza Grainplast, polski producent chemii budowlanej.
Na akcję zaprasza właściciel marki Pronto, produktów do odświeżania i ochrony domowych powierzchni.
Mamo, zobacz, co robię!
Ty to masz energię.
Energię z wnętrza!
To zupełnie jak w Poddębicach. Tam wszystko napędza energia z wnętrza ziemi. Termalny sezon w pełni, a w nim moc atrakcji. Gorące źródła, lecznicze borowiny, pijalnia wód termalnych, ogród zmysłów i zoo Borysew.
To jedziemy po energię!
Po zdrowie do Poddębic, bo tutaj biją gorące źródła.
Możesz myśleć, że przedsiębiorcy zawsze wybierają te same samochody lub przekonać się sam, dlaczego coraz więcej z nich stawia na Dacię, bo to solidne samochody o niskich kosztach utrzymania, takie, na których możesz polegać. Dacia Duster Eco G z fabryczną instalacją L P G już od siedmiuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych netto miesięcznie w najmie dla przedsiębiorców. Dostępna również w wersji hybrydowej. Dacia Duster, samochód roku dwa tysiące dwudziestego piątego w Polsce. Więcej w salonach i na dacia kropka p l.
Wakacje last minute? Mamy coś dla Ciebie. Polska Wschodnia, kraina zamków i pałaców, skansenów i zabytkowych cerkwi. A do tego zachwycająca przyroda, pyszne jedzenie i inspirująca kultura. Rusz na żagle po Mazurach, spłyń kajakiem przez Roztocze, wsiądź na rower w Górach Świętokrzyskich albo zanurz się w dziką ciszę Bieszczad. Polska Wschodnia. Odkryj ją tego lata dzięki funduszom europejskim. Wejdź na Odkryj kropka E U i daj się zaskoczyć. Kampania dofinansowana przez Unię Europejską.
Co zastosować po ugryzieniu komara? Entil ukąszenia. Entil eliminuje toksyny wstrzyknięte przez owady. Błyskawicznie zwalcza ból, pieczenie i swędzenie. To jest wyrób medyczny. Używaj go zgodnie z instrukcją używania lub etykietą. Łagodzi miejscowe objawy po ukąszeniu owadów. Aflofarm.
Auć, kopię, że szok. Mogę jeszcze? Au! E, mocny ten szok cenowy. Nie pieszczą się w Neonecie.
Tylko teraz ekspres ciśnieniowy DeLonghi ze stalowym młynkiem, systemem Latte Crema i wyświetlaczem L C D. Cena z ostatnich trzydziestu dni przed obniżką tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Teraz za tysiąc dziewięćset czterdzieści dziewięć złotych. A do tego bon sto sześćdziesiąt pięć złotych na kolejne zakupy.
Odwiedź sklepy Neonet. Au! I neonet kropka p l.
Tego lata w Radiu Z niemożliwe staje się możliwe.
Wakacyjna żądza pieniądza.
Bez względu na to, gdzie, jak i z kim będziesz cieszyć się latem, w Radiu Z możesz cieszyć się z wielkiej wygranej.
No jestem przeszczęśliwy, tyle mogę wam powiedzieć. No.
Wyślij S M S o treści kasa pod siedem trzy pięć trzy za trzy sześćdziesiąt dziewięć z V A T i wejdź do gry o naprawdę wielkie pieniądze. Do wygrania nawet trzysta tysięcy złotych. Przekonaj się sam, jak gorące może być lato.
Wygrałem pięćdziesiąt tysięcy w Radiu Z.
Organizator loterii spółka Euroloterie. Regulamin na radio zet kropka p l. Kasa pod siedem trzy pięć trzy.
Biedronki niskie ceny. Codziennie niskie ceny i codziennie świeże oferty. Do środy. Nektarynki na wagę siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram. Do tego świeże udo lub podudzie kurczaka pakowane próżniowo. Kraina mięs Megapaka sześć czterdzieści dziewięć za kilogram z kartą Moja Biedronka. Limit dzienny cztery kilogramy na kartę. A z lady tradycyjnej polecamy ćwiartkę tylną kurczaka sześć dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram z kartą Moja Biedronka. Limit dzienny trzy kilogramy na kartę. Codziennie Biedronka.
Po reklamie.
Gdziekolwiek teraz jesteście, cokolwiek teraz robicie, chodźcie do nas. Czas na wiadomości Radia Z o trzynastej, na które zaprasza Iwona Kutyna.
Polska przywraca kontrolę na granicy z Niemcami i Litwą. To od poniedziałku. Sąd Najwyższy ogłosi decyzję w sprawie ważności wyborów prezydenckich. Fala gorącego powietrza zmierza w kierunku Polski. Każdego dnia będzie coraz cieplej.
Trzynasta.
Będą kontrole na granicy z Niemcami i Litwą. O ich przywróceniu poinformował właśnie premier Tusk. Wnioskowały o to Straż Graniczna i M S W I A. Teraz przygotowują operację, która ruszy od poniedziałku. To efekty zaostrzenia sytuacji. Niemieckie służby prowadzą kontrolę i odsyłają nielegalnych migrantów do Polski bez kontroli z naszej strony. Negocjacje z Niemcami nie przyniosły efektu, jest więc radykalna decyzja. Anna Józefowicz ze mną. Dzień dobry, Aniu. No to jak będzie wyglądało przekraczanie granic?
Dzień dobry. Wyrywkowe kontrole będzie prowadziła Straż Graniczna w Polsce i po drugiej stronie w Niemczech, wyjaśnia premier.
Uznajemy za konieczne, aby ograniczyć, zredukować do minimum te przepływy niekontrolowane przez nasze służby, przepływy migrantów tej i we w te przez polsko-niemiecką granicę.
Będą też dodatkowe patrole służb monitorujące tereny przygraniczne.
Można się spodziewać wzmocnionego patrolowania wszystkich miejscowości, gdzie pojawiłyby się jakiekolwiek sygnały o próbach destabilizacji. Ktokolwiek to będzie. Czy to będzie bojówkarz od pana Bąkiewicza, czy to będzie nie, nielegalnie przekraczający granicę.
Kontrole na granicy z Litwą też muszą być ze względu na to, że teraz to głównie tamtędy dostają się nielegalni migranci jadący do Niemiec.
Jak zapewnia premier, konsekwencje dla mieszkańców mają być jak najmniejsze. Gorąco przed Sądem Najwyższym rozpoczęło się właśnie posiedzenie w sprawie ważności wyników wyborów prezydenckich. Decyzję podejmie Izba Kontroli Nadzwyczajnej Spraw Publicznych w oparciu o sprawozdanie P K W i rozpatrzone protesty wyborcze. Przed siedzibą sądu zebrali się zarówno zwolennicy Karola Nawrockiego, jak i Rafała Trzaskowskiego. Na miejscu jest również reporter Radia Z Jan Kielak. Janku, jak wygląda sytuacja? Jest spokojnie czy nerwowo?
No aktualnie wyborcy śpiewają hymn. E, zainicjowała to grupa zwolenników Karola Nawrockiego. Oni mówią, że przyszli tu wesprzeć sąd w podjęciu odpowiedniej decyzji, a ta według nich jest tylko jedna – zatwierdzenie ważności wyborów. Nie zważają przy tym na liczne protesty z drugiej strony.
Gro tych protestów to było przepisane z tego, co napisał pan Giertych.
Protestów było i za prezydenta Kwaśniewskiego, wie pan, i, i później za prezydenta Komorowskiego.
Z kolei zwolennicy Rafała Trzaskowskiego związani z Komitetem Obrony Demokracji chcą ponownego przeliczenia głosów i zapowiadają, że nie uznają decyzji Izby.
O ważności tego wyboru musi zdecydować niezawisły i niezależny sąd. Takim sądem nie jest Izba Kontroli Nadzwyczajnej.
Mówił przewodniczący KOD-u Jakub Karyś. Przed Sądem Najwyższym żar leje się z nieba. Medycy musieli już interweniować, bo jeden z protestujących po prostu zemdlał z przegrzania. Warszawa, Jan Kielak, Radio Z.
Czy Tadeusz Duda żyje, a jeśli tak, to gdzie się ukrywa? Te pytania pozostają bez odpowiedzi w piątym dniu obławy na sprawcę podwójnego zabójstwa w Starej Wsi koło Limanowej. Do tej pory mundurowym nie udało się wpaść na żaden ślad, który doprowadziłby ich do pięćdziesięciosiedmiolatka. A więcej reporter Radia Z Mateusz Szkudlarek.
Okoliczni mieszkańcy, z którymi rozmawiałem, przyznają, że chcieliby już móc wrócić do normalności, wychodzić z domu bez strachu i świadomości, że gdzieś obok nich może ukrywać się morderca. Ta zbrodnia to w Starej Wsi nadal temat numer jeden.
Tragedia jest straszna, no najbardziej dla rodziny, dziecka, które zostało same.
Coś musiało być naprawdę w głowie tego człowieka.
W lasach wokół Starej Wsi organizowane są też spontaniczne, amatorskie akcje poszukiwań Tadeusza Dudy. Policja apeluje jednak, by tego nie robić. Stara Wieś, Mateusz Szkudlarek, Radio Z.
Policja przypomina także, że za ukrywanie osoby poszukiwanej grozi do pięciu lat więzienia. Nawet trzydzieści siedem stopni mają pokazać termometry w najbliższych dniach. To u nas w Polsce fala upałów, która zalała zachodnią i południową Europę, na chwilę dotrze także do nas. Instytut Meteorologii i Gospodarki Wodnej ostrzega, że ekstremalne temperatury mogą być niebezpieczne. Już dziś upały będą pojawiać się na zachodzie kraju, mówi w rozmowie z Radiem Z rzeczniczka I M G W Agnieszka Prasek.
Aktualnie na zachodzie kraju obowiązują ostrzeżenia na upał. Temperatura maksymalna we wtorek do trzydziestu dwóch stopni, w środę do trzydziestu pięciu, a w czwartek do trzydziestu trzech stopni, a temperatura minimalna w nocy do dwudziestu dwóch stopni.
W czasie upałów zaleca się pić co najmniej dwa litry wody dziennie.
Radio Z. Pierwsze źródło informacji.
Sponsorem programu jest właściciel polskiej marki Gatta, oferujący stroje kąpielowe i akcesoria plażowe.
Wody niegazowanej, niesłodzonej dwa litry dziennie. Proszę nie negocjować, dzieci już zaczną. A może być oranżada, a może być coś słodkiego, a może być... Wodę pijemy. Ciepło, ciepło, moi drodzy. trzydzieści stopni na zachodzie, w centrum dwadzieścia siedem, na północy najchłodniej dwadzieścia pięć. Jutro jeszcze cieplej, trzydziestka będzie standardem w naszym kraju.
Sponsorem programu był właściciel polskiej marki Gatta, oferujący stroje kąpielowe i akcesoria plażowe.
Sponsorem programu jest właściciel rodzinnego parku rozrywki Hossoland w północnej Polsce. Hossoland kropka p l.
To jest upalne granie w Radiu Z. Teraz piosenka, która świetnie pasuje do pory obiadowej. W życiu piękny jest tylko filet. Kamil Baleja, smacznego!
Kiedy byłem mały, zawsze chciałem dojść na koniec świata.
Kiedy byłem mały, pytałem, gdzie i czy w ogóle kończy się ten świat. Oho, oho. W życiu piękne są tylko chwile. W życiu piękne są tylko chwile. Tak, tak. Tak, tak. Kiedy byłem mały, pytałem, co to życie. Co to życie, mamo? Widzisz, życie to ja i ty. Ten ptak to drzewo i kwiat. Odpowiadała mi. W życiu piękne są tylko chwile. W życiu piękne są tylko chwile. Teraz jestem duży i wiem, że w życiu piękne są tylko chwile. Dlatego czasem warto żyć. Dlatego czasem warto żyć. Na nowo. W życiu piękne są tylko chwile. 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 Tylko chwile. O, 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 o. Kiedyś byłem mały.
Radio Z i
Upalne granie bez cienia mówienia w Radiu Z. Upalne granie bez cienia mówienia w Radiu Z.
I heard there's a song that God only knows, and it's keeping me dancing. Nobody here knows how the melody goes, but it's keeping me dancing.
Oh Lord, here I go. I get the highs, but why the lows? They set me up with all these souls, and I watch them fall like dominoes. Too long I've been on my feet, ain't more time, but it don't come cheap. Someday I'll be on my knees and I pray my heart don't miss a beat. But here I am, and I feel that rhythm. It's a lifeline that I've been given. All these colors in my head, and I ask myself, is it over yet?
Oh, there's a song that God only knows, and it's keeping me dancing. Nobody here knows how the melody goes, but it's keeping me dancing. Beside you, beside you, beside you, beside you.
Oh Lord, here I come, touch the sky and I kiss the sun. And when she fades, I know I might fall, but I won't care much cause I've seen it all. But here I am, and I feel that rhythm. It's a lifeline that I've been given. All these colors in my head, and I ask myself, is it over yet? Is it over yet? Is it over yet? Is it over yet? Over yet?
Oh, there's a song that God only knows, and it's keeping me dancing. Nobody here knows how the melody goes, but it's keeping me dancing. Beside you, beside you, beside you, beside you.
Not coming down, not coming down, not coming down. Head in the clouds, feet off the ground, not coming down.
Oh, there's a song that God only knows, and it's keeping me dancing. Nobody here knows how the melody goes, but it's keeping me dancing. Beside you, beside you,
To jest właśnie upalne granie w Radiu Z. Pytałem, co się mówi, co się krzyczy, jak się jedzie rollercoasterem. trzy dwa jeden, trzy dwa jeden, trzy dwa jeden. Prosimy.
A ratunku, mamo, nie, nie wytrzyma. Niech ktoś to zatrzyma, mamo, pomocy, stop. Ja chcę wysiąść, a, ratunku.
Wysyłam rodzinne bilety do nowo otwartego parku rozrywki Hossoland w Brojcach, niedaleko Kołobrzegu. Ale koniecznie z mamą trzeba się tam wybrać. Może aż tak proszę tam nie krzyczeć, dobrze? Roxette teraz.
I know there's something in the wake of your smile. I get a notion from the look in your eyes. Yeah, you built for love, but that love falls apart. Your little piece of heaven turns to dust. Listen to your heart when he's calling for you. Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why, but listen to your heart before you tell him goodbye. Sometimes you wonder if this fight is worthwhile. The precious moments are all lost in the tide. Yeah, they're swept away, and nothing is what it seems. A feeling of belonging to your dreams. Listen to your heart when he's calling for you. Listen to your heart. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. But listen to your heart before you tell him goodbye. And there are voices that want to be heard. So much to mention, but you can't find a word. The sense of magic, the beauty that feels. When love was wilder And the wind, listen to your heart, take a listen when he's calling for you. Listen to your heart, take a listen. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. Listen to your heart before. Oh, listen to your heart when he's calling for you. Listen to your heart, take a listen. There's nothing else you can do. I don't know where you're going, and I don't know why. But listen to your heart before you tell him goodbye. Radio Z i już.